Wezwanie! Komuś noga się zaklinowała, kiedy małpował gołębia na balkonie.
Ktoś małpował gołębia?
Nie ma już normalnych wezwań?
A, teraz rozumiem, kto małpował gołębia na balkonie. I widzę, że skończyło się to uwięzieniem nogi w prętach. <laughs> Cześć, George.
To i tak nie jest normalne.
A, chyba trzeba będzie przepiłować.
Chodzi jej o krzesło. A, użyjmy może rozpieraka. Rozchylimy nim pręty i będziesz mógł wyjąć nogę.
Już, proszę.